Czas i my. Czas wiecznie płynąca rzeka, która niesie nas przez życiową podróż, od przeszłości przez teraźniejszość, w nieznaną przyszłość. Jesteśmy tylko zwykłymi statkami, płynącymi na falach czasu, wiecznie poruszające się naprzód, jednak nigdy nie zdolni do zawrócenia. Czas mierzymy w sekundach, minutach, godzinach, dniach, tygodniach, miesiącach i latach. Ale to pojęcie o wiele więcej. Podstawowy element naszego istnienia. Kształtuje nasze myśli i działania. Kieruje naszymi marzeniami i ambicjami. To przeszłość czyni nas tym, kim jesteśmy. Teraźniejszość kształtuje nasze życie. Przyszłość, do której dążymy. Więc chwytajmy każdą chwilę. Korzystajmy z każdego dnia. Bo czas na nikogo nie czeka. Nie zwolni tempa. Jesteśmy tylko podróżnikami w tej podróży. Razem, ramię w ramię. Pozwól nam jak najlepiej wykorzystać te cenne chwile, które mamy, abyśmy mogli cieszyć się każdym dniem, jaki nam los przyniesie.